Hej, nadszedł czas na zakup pierwszego samochodu. Każdy początkujący kierowca powinien był wybrać samochód, który jest dostosowany do jego umiejętności oraz potrzeb. Warto zwrócić szczególną uwagę na bezpieczeństwo i systemy wspomagające, średnie zużycie paliwa oraz gabaryty. Dlaczego bezpieczeństwo? W Twoich pierwszych podróżach warto mieć dodatkowe wsparcie. Na przykład w samochodach marki Skoda w wyposażeniu standardowym znajdziemy Front Assist, czyli system kontroli odstępu przed pojazdem poprzedzającym wraz z funkcją hamowania awaryjnego. Średnie zużycie paliwa. Silnik powinien być dynamiczny, ale zarazem oszczędny. W końcu posiadanie pierwszego auta skutkuje pierwszymi podróżami. Tymi krótkimi, długimi, samotnymi czy z paczką przyjaciół. Warto skupić się na mniejszych autach. Małe gabaryty to większa zwrotność w mieście i mniej stresu przy parkowaniu. Chociaż tutaj pomogą czujniki parkowania i kamera cofania. A w środku fajną opcją jest korzystanie z wybranych aplikacji za pomocą połączenia SmartLink. I na koniec pamiętaj, szukaj samochodu, który Ci się po prostu podoba.